Cześć, witajcie, tu Nickk888 i witam was serdecznie w nowym Let's Test. W tym odcinku chciałem wam pokazać grę, która jest całkiem nowa. Naprawdę całkiem nowa, chyba już prawie nikt nią nie zna tą grę. A jest to Flatout 3. Dla tych, którzy nie wiedzą, co jest Flatout 3. Flatout 3 jest znana ze swoich grach trybu derby, tak? Czyli, że trzeba się rozwalać i tak dalej, i tak dalej, tak? Ta gra nie jest Flatoutem 3. Ja sobie kupiłem Flatout 3, można by tak powiedzieć, Flatout 3 w przednim wydaniu, tak, w wcześniejszym wydaniu. Jak wyjdzie Flatout 3, to oczywiście dostanę kod na Steama i mogę sobie zagrać we Flatouta 3. I teraz się pytacie, okej, a skoro to nie jest Flatout 3, to co to jest za gra? Jest to techniczne demo silnika Flatouta 3, tak? Czyli w tym odcinku chciałbym pokazać wam, albo w tym filmiku chciałbym pokazać, jak będzie wyglądał silnik destrukcyjny Flatouta 3, tak? Po prostu dostałem tą grę od razu, jak kupiłem sobie Flatouta, tak? I po prostu chciałem pokazać, jakie <laughs> możliwości ma ten system destrukcyjny, tak? Więc okej. Pokażę wam teraz coś prostego, tak? Mam dużo do pokazania, jest to taka mapa testowa mapa, tak? Teraz wam pokażę coś prostego, tak? Jak wygląda system rozwalenia. Opa, opa, opa. Tu na przykład w tamtą ścianę, tak? Wjadę. O, tutaj i jedziemy! Boom! <laughs> Okej. Rozwaliliśmy przedni samochód. Ale jeszcze możemy jeździć. A, piękny, kocham ten system. W ogóle tak realistycznie jest ten system, tak? Zrobiony, że normalnie fajne, po prostu fajne. Dobra. Tutaj mamy na przykład takie kręcące się koła, tak? Jak tam teraz wjadę swoim autem. Okej, au, au. <laughs> Yo! Okej, jeszcze jadę. <laughs> Jeszcze mogę jechać. Yo, chodź tu, bitches. <laughs> Dobra. Skoro już tam jesteśmy, to zacznijmy tam, pokażę wam dalej, co tam jest. Gram na najmniejszych ustawień graficznych, z tego powodu, że wyżej już nie pociąga ze Frapsem, tak jak nagrywam. Dlatego rozwaliłem sobie szybę, nie? Nie, rozwaliłem sobie światełka. Dobra, mam teraz na przykład tutaj następny. Au, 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 au. <laughs> Chyba się wbagłem. <laughs> Au. Yo, jeszcze jadę. Jeszcze jadę. I jeszcze raz ze środka. Zmienię sobie perspektywę kamery, o.
O! O, yo, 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 okej. <laughs> Yo. <laughs> Yo, mamy trzy kołowca. <laughs> O, jakie to jest fajne. Okej, teraz naprawimy go. I coś tam mogę wam jeszcze pokazać. Tutaj mamy takie, powiedzmy, że koło, gdzie to możemy wjechać. Zobaczymy. Co tutaj możemy zrobić? Tutaj się można wjechać. I wii! O, yo! O. Oh, fuck! Wii! O! <laughs> Okej, rozwaliliśmy dach. Jak tam kierowca? Okej, jeszcze się trzyma. <laughs> Dobra. Oczywiście jest naprawdę polecam wam zakupu tej Flatouta 3. Jest do kupienia za 20 euro teraz. Promocji jest. Więc polecam wam, nie? Naprawdę fajny system destrukcyjny. O! Au. O, w ogóle nie ladży. Jak już to, jak jest dużo, na przykład dużo części, to zaczyna lagować. Jo, dam radę. Okej, naprawimy. Tutaj mamy na przykład taki skok narciarski, można tak powiedzieć. Dobra, teraz to wiem, jedziemy na dół. To auto troszkę driftuje, więc troszeczkę przeszkadza. Tylko zmienię sobie kamerę. Jedziemy. I jump! Okej, ile? 90 metrów. Nice. Whee! Okej. Okej. Dobra, następny mam do pokazania. Jest tutaj taka ściana, można tak powiedzieć. Gdzie to można po prostu wejść do góry. Albo mogę nawet tutaj chyba wjechać. O! O! Nie, nie można. Nie można. Okej, wejdziemy sobie tutaj na górę, bo to naprawdę fajna rzecz. Bardzo ciekawa rzecz. Nawet. O, 29 FPS-ów. O! Haladży. Ale jest. Jeszcze na samą górę oczywiście. Na samą górę. Okej, jedziesz, jedziesz. Okej. Tutaj możemy wjechać na dół. Wygląda to mniej więcej tak. I jedziemy. Au, yo, yo. Okej. Au, au, au. Yo! O! O, to już nie wygląda zdrowo. <laughs> Kierowca jeszcze jest? <laughs> Oh god. To już nie wygląda zdrowo. Jeździć już nie potrafię. <laughs> Okej. Następne do pokazania to naprawdę jest bardzo fajne.
jest to tutaj. Ja ją nazywam zniszczarką, bo ona jest zniszczarką. Pokażę wam dlaczego. Uwaga! Uwaga! Yo, yo, yo! Wee! <laughs> Okej, jeszcze raz. O, ja nie mogę jechać. Okej, jeszcze raz. I tym razem... O, yo! Ale lagi. <laughs> Jeszcze raz sobie tam wejdę. O, i teraz. Ups. O, dobra. Okej, to byłoby na to. Tutaj mamy teraz na przykład jeszcze takie podskoki, można by tak powiedzieć. Ui, yo! O! Jeszcze raz, dawaj. Wii! <laughs> Yo! Jeszcze mogę jeździć? Wii! <laughs> I na glebę! Yo! Jeszcze raz, dawaj. Tym razem będzie front flip. A backflip, nie backflip będzie. Woo! O! Jeszcze raz, dawaj, tutaj teraz. O, nie trafiłem. Teraz. Okej, z auta zrobiliśmy mini. <laughs> Malucha zrobiliśmy, można tak powiedzieć. <laughs> Ten kierowca, jak to wygląda. Patrz na tego kierowca. <laughs> Boże święty. Okej. Potem tu mamy jeszcze taką podskocznię, można tak powiedzieć. Z beczkami. Woo. Yo. Nic ciekawego. Tutaj możemy na przykład sobie skoczyć jeszcze. A, jakbym trafił. Okej. Teraz wam pokażę najlepsze z tej mapy. Najlepsze, co może być na tej mapie. A jest to, ja ją nazywam katapultą śmierci. A znajduje ona się tutaj, te czerwone. To. Normalnie ona działa tak, że tutaj trzeba wejść. Tak? I tam z tyłu ta prasa wywala jednego. Whee! <laughs> Fajna rzecz. Lecz ja ją używam do czegoś specjalnie innego. <laughs> Do testowania na przykład systemu zniszczeń, tak? Ja wam pokażę, jak ten system zniszczeń naprawdę jest zajebisty, nie?
O, czekajcie, teraz tylko niech sobie tam poleci. Na przykład poczekam, aż się znowu rozruszy. O, i teraz. Nie, nie za bardzo, za bardzo. Okej, i... O, yo! Yo, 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 yo. <laughs> Jeszcze raz. Jeszcze raz. O, za mocno. O, yo. Następne. Dawaj. Lubię to. Wow! <laughs> Yo! Jeszcze mogę jeździć, wszystko okej. Wszystko okej. Teraz tyłem. Brum, brum. Jedziesz. Jakoś nie przepadam za grami wyścigowymi, ale derby? Owszem. O! Yo. Yo! Chyba mnie wbiło. Ja, wbiło mnie totalnie. <laughs> To już nie wygląda zdrowo. Ale jeszcze mogę jeździć. <laughs> To już nie jest auto, to jest jakieś gówno. Kurde. Dobra, jeszcze raz. To jedź! Okej, jeszcze raz. Jo, okej. Może być. Okej, jeszcze bardziej. Kurde. Dam radę, dam radę. Nie, nie za bardzo. Yo! O. Tak też można. Okej. Mogę jeszcze jeździć tym? Chyba już nie bardzo, nie? O, mogę jeszcze jeździć, okej. Okej, skoro to już mamy taki złom, który już możemy jeździć, to musimy go już całkiem zniszczyć. A całkiem zniszczyć lubię tutaj. To jest zniszczarka śmierci, ja nazywam. Okej, wejdziemy. O! Yo. Okej. Jedziemy, jedziemy. O! O! Jeszcze jadę. <laughs> Co to jest? To już nie jest auto. <laughs> Okej. Jeszcze raz tam wjadę. Trochę kamera się dziwnie obraca, ale dobra. Dobra, wchodzimy tam. O! I tu już nie wygląda zdrowo. O! Sprzedam Opla! <laughs> Jak to wygląda? <laughs> To już nie jest pojazd. Okej, tu widać, mamy taki młotek, który lubi sobie nawalać. Spróbujmy go. Wow! Wow! O! Mój zderzak tylny jest jakoś już trochę połamany. Okej. O! O, yo! Jeszcze raz.
O, kurde. Jeszcze raz, dawaj. Ja chcę, żeby mnie naprawdę uderzył mocno. Uuu, halo, ja chcę, żeby mnie uderzył. Okej, poczekamy. Okej, teraz mam dobry moment. Uuu, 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 uuu. A. O. <laughs> Jakie fajne. Mogę tym jeszcze jechać? To byłoby naprawdę fajnie, jakbym jeszcze tym mógł jechać. Jak tam kierowca. <laughs> Nie, on chyba jest jeszcze w środku. <laughs> Jeszcze raz. Okej, o, jeszcze raz. Okej. Uuu. Uuu, uuu. Uderzył prosto w dach. Okej. Uuu. A. Uuu. O, silnika widać, ale mogę jeszcze jeździć? Nie mogę, nie? Nie mogę. Hello! Uuu, okej. Dawaj jeszcze więcej. Ale ja chcę, uderz mnie, no. Młotku, no dawaj. Yes, baby. Yes! Dawaj! Mocniej! <laughs> Okej. Och. To się nazywa czysty autoseks. Yo. Dawaj mocniej. Młotku! Dawaj! Yo. Okej. Ten młotek jakoś nie chce mnie bardzo uderzyć. Yo! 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 Whee! Jak mnie walił! O! To już nie wygląda aż tak interesująco. Okej, ludzie, mamy nowe auto. Kabriolet. Go. Ale jeszcze jeździ. <laughs> O, może mi się uda jeszcze tutaj zrobić looping? Yo, baby, yo! Wee, jeszcze mogę. <laughs> I teraz w ścianę. Boom! <laughs> Yo! Jeszcze jadę. <laughs> Jakoś jadę. <laughs> Kocham ten system zniszczeń, kocham go. I teraz do presy z nim. Okej. No, wejdź, wiedź tam, wiedź, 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 wiedź. Jedź tam, zniszczmy to auto całkiem. No i teraz.
Tak. Okej. Jeszcze raz. Chcę to auto całolutkie zniszczyć. No, nie tak. Jedź, jedź. Swoimi no i już też trochę, dawaj. No, dawaj. No, dasz radę. Jest. Uuu. A, yo, yo, yo. O. Okej. Mogę jeszcze jeździć? Yeah! <laughs> Mogę jeszcze jeździć. Yo. Och, kocham. Co sobie wyobraźcie, nie tak w derby. <laughs> Tak gracie w czystego Fallouta i takim gównem możecie jeszcze wygrać. <laughs> I grać ogólnie. Dawaj. Uuu. <laughs> Okej. Potem jeszcze mamy coś takiego. Nextcargame.com. Uwaga i... Ło! 50 metrów. Wii! Yo, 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 yo. A. Okej, teraz naszej presy znowu. Do naszej katapulty kochanej. No, jedź. Jeszcze raz. Spróbujemy coś takiego. Będzie to trudno zrobić do wykonania, ale spróbuję. Chciałem moje auto, powiedzmy, że przepołowić. To się uda. Bo grałem już wcześniej i prawie się udało. Okej. Yo! Uuu. Oh shit. <laughs> O. Jeszcze mogę jeździć? Okej. Okej, teraz. Ups. Whee! O. <laughs> Very <laughs> nice. Te kierowca. Okej. Okej, co my tu jeszcze mamy? Co mam tu jeszcze do pokazania? Tutaj mamy taką, powiedzmy, że trasę, gdzie możemy jeździć. Trochę trudno do jeżdżenia, ale da radę. Whee! Nie, nie spadaj, nie spadaj nawet. Nie, nie! O! Okej, skręćmy teraz i do góry. Robimy, może damy radę przejść tą trasę.
Whee! No, no, nie, nie, nie. O, nie, nie spadaj nawet. Dalej, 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 dalej. To auto strasznie driftuje, <laughs> ale na pewno będą dodane nowe auta. <clears throat> Czytałem troszeczkę w opisie, jakie będą dodane rzeczy. Między innymi właśnie 40 różnych pojazdów. <clears throat> Jestem ciekaw. Nigdy nie grałem w Flatouta, ale kocham po prostu systemy zniszczeń. Whee! O! To było twarde lądowanie. O, jak tam mój silnik? Okej, mój silnik chciał już... No. Coś wykrzywione. <laughs> Okej, tutaj mamy coś takiego jeszcze. O, i teraz. Wuu! Oni nic nie robią. Okej. To już chyba pokazywałem, nie? Albo? Nie wiem. A i tak to wjadę. I... Yo, yo. O, o. O. Ja nie mogę już jechać, ale dam radę. Dam radę to zniszczyć cały ekran. <laughs> Wiem, już to mówię tyle razy. Okej. Tak, wywalaj mnie. O, mam teraz. O, mogę nim jechać? Yeah! <laughs> Yo. Fajne, bardzo fajne. No dobra, to byłoby chyba na tyle. Teraz na przykład włączę sobie boty. Jakie boty są i teraz jedźmy z botami. Hello! Boom! Dobra, zacznijmy taki derby. O, lagi! Wow! Jeszcze żyję. Jakoś. O, czy nikt da radę? O, chodź tu, bitch! Chodź tu, bitch! Wow, wow, wow. Hello! O! Prawe koło mi się zniszczył, powiedzmy. Oj. Za bardzo się kręci. Dobra. Następny. O, a mogę przejść? Dzięki. <laughs> Mod. Hello! Wow! Prawie. Tam coś jest. Może go uderzę. Hello! A! Uuu.
<laughs> Czy to jeszcze są jacyś? Tam jest ktoś? Będę go też śledził. Yo! Uderzyłem go! Jest! A tu. Oj, on też już nie wygląda zdrowo. Okej. No, chodź tu, no chodź, chodź za mną. Chodź. No chodź. No nie wiem, ktoś uderzy. Czekam. Okej, wyłączę i jeszcze raz włączę. Czekam na was. No gdzie oni są? Nie wiem, jak tylko ktoś uderzy. O, jedzie, jedzie. Yo! <laughs> Okej. Ktoś jeszcze? Ktoś jeszcze? No chodź. Ty też, chodź. Wiem, że to chcesz. Wiem, że to chcesz. O, już nie mogę jechać. <laughs> Dobra. Potem bardzo fajna gra będzie. Już czekam cały czas na Flatouta 3, który wyjdzie już w następnym roku? Bodajże? Nie wiem, ale potem kupcie sobie tą grę, dostaniecie właśnie tą demówkę, tak? Bo to nie jest prawdziwa gra, tylko to jest demówka techniczna, gdzie właśnie, no, jest pokazany cały ten silnik destrukcyjny. Tak? Wow. Yo! Ho. Jeszcze jadę, jeszcze jadę. O! A co tam chce? Nie wiem, ale jeszcze jadę. Brum, brum. Ja sobie tutaj wejdę. Uuu, yo! Au. Okej. Dobra. A, mogę tak normalnie cały czas rozwalić samochody. To jest po prostu przeepickie. I w ścianę! Puf. Jeszcze raz pokażę wam ten system. Z frontu. Puf. Koło odpadło. <laughs> A, kocham to. I tak to jest najlepsze. Okej. I do góry. Hello. Chcę rozwalić swój samochód. Dziękuję bardzo. Co się stało? Gdzie jestem? O, cholera. To nie wygląda zdrowo, jestem pod mapą nawet. <laughs> Jeździć jeszcze mogę? To trzeba to zmienić. Okej. Jakoś to <laughs> wygląda. Okej, teraz tutaj wejdę. Hello. Wow. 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 O cholera. Yo.
Co się dzieje? Bo ja nic nie widzę. O, następne. O! Ojojojojojoj. Okej. <laughs> My się zakończymy to. Jak powiedziałem, kupcie sobie Flatouta 3 w... No, na stronie oczywiście link macie w opisie, kosztuje tylko od 20 do 30 euro. Czyli to by było około 50 do 80 zł około. Nie wiem. Około mówię. No to, <laughs> jak wiecie, jeżeli lubicie rozwalić samochody, ogólnie derby, to kupcie sobie, naprawdę polecam. Sami widzicie, co można tutaj zrobić z tym systemem destrukcyjnym. Tak? Mój samochód teraz wygląda tak, a wyglądał tak. <laughs> A, piękne. Więc jeżeli wam się spodobało, to... O! Gdzie? O, jaki fail. Jeżeli wam się spodobało ten filmik, to dajcie łapkę w górę, jeżeli nie, no to łapkę w dół. Wspierajcie producenta. Jeżeli chcecie mieć więcej odcinków, albo chcecie mnie ogólnie śledzić na YouTubie, to subskrybujcie ten mój kanał. Mnie to bardzo, bardzo motywuje. A no, na komentarz bym się ucieszył. Więc ja się z wami żegnam do następnego odcinka z... O, yo! Bams! Testujmy grę, jak zawsze ze mną Nickk888. Ja się z wami żegnam. Ja teraz będę grał w tą grę <laughs> i będę rozwalał dalej samochody. Więc no. A ja z wami żegnam znowu ponownie. Już trzeci raz chyba, czy któryś tam. Cześć!